Wędrująca,
Dzisiaj świętujemy Powitanie Lata. Jest to drugie takie wydarzenie.
Niezmazywalne ślady te.
Tym razem postanowiliśmy, żeby połączyć Powitanie Lata z jubileuszem, czyli dwudziestopięcioleciem powstania i działalności powiatu oświęcimskiego. Dla nas to ważna data, dlatego że dwadzieścia pięć lat działań powiatu oświęcimskiego to super działania z gminami, wszystkimi z naszego powiatu w zakresie edukacji, w zakresie zdrowia, organizacji pozarządowych. Przed chwilą usłyszeliśmy zespół Oświęcimski Milijon. Myślę, że dla wielu oświęcimian i mieszkańców naszego powiatu to jest niespodzianka, ponieważ usłyszeli ten zespół po raz pierwszy.
Uważam, że zespół zagrał ciekawą muzykę alternatywną. Uważam, że super koncert.
Dzisiaj odkryłam chłopaków tak naprawdę, przesłuchałam kilka piosenek i zakochałam się, słuchajcie.
Zespół znany nie tylko z polskiej sceny muzycznej, koncertował w Europie, nawet kilkakrotnie w Stanach Zjednoczonych.
Także cudowne, cudowne spotkanie, cudowna impreza.
Dzisiejsza aura, która nam towarzyszyła na, na scenie, była bardzo dobra. Muszę stwierdzić, że nagłośnienie ogólnie dla mnie fenomenalne. Generalnie grało mi się dobrze.
Proszę dalej, nikt mnie nie pyta, w co wierzę. Proszę dalej, nikt mnie nie pyta, w co wierzę. Proszę dalej, to co chciałeś.
Na próbach jest bardzo ciężko wyrazić to, co, co, co chcę przekazać, bo jeżeli przychodzę z gotowym utworem, to ja widzę już ogólnie jako cały utwór i teraz muszę poszczególnie wyróżnić bas, perkusję, klawisz, żeby, żeby to ubrać jako całość.
Jabłko na pół, Ewa, Adam, mamy. To tu. Instrukcja obsługi światła, na nich nie ma tancerza zabrania.
Myślę, że zawsze bliższa jest koszula ciału, czyli każdy z nas bardziej zna swoje miasto, swoją gminę, a my chcieliśmy w tym roku zaznaczyć, czym jest powiat, że też jest dla naszych mieszkańców. To tutaj uczą się nasi uczniowie w szkołach ponadpodstawowych, tutaj działa szpital powiatowy. Współpracujemy z Powiatową Strażą Pożarną Państwową. Jest wiele instytucji, które są ważne dla naszego życia codziennego, a które na co dzień nie kojarzymy akurat z powiatem.
Relacja zdarzy tam, czyli gdzie.
Za chwilę No Logo i T.Love. Także myślę, że to też jest takie piękne miejsce, by jako mieszkańcy powiatu integrować się, zapoznawać i razem świętować i się cieszyć.
Znowu zabili mnie, znowu uciekłem.
Siema, nazywamy się No Logo, przyjechaliśmy z Sejn i zagraliśmy dzisiaj w Oświęcimiu na powitanie lata i było naprawdę genialnie, ludzie dopisali, zresztą jak widzicie jest czat, e, atmosfera genialna. E, no a my przyjechaliśmy do was z Sejn, to jest małe miasteczko na północnym wschodzie, blisko granicy z Litwą, to jest tylko cztery tysiące mieszkańców i tam e, gramy w szóstkę już od osiemnastu lat razem. E, rogi to są rogi tura, ponieważ tura dlatego, wiecie, że tury to są najsilniej, jedne z najsilniejszych zwierząt i tur to jest e, w godle naszego miasteczka Sejny po prostu. Stąd te rogi i nasza sejneńska siła.
Coraz lepsze koncerty w Oświęcimiu są, yy, coraz lepsze zespoły przyjeżdżają, więc yy, na dzień dzisiejszy T.Love występuje. Przyszedłem zobaczyć T.Love, bo dawno na koncercie ich nie byłem. No a że jest w Oświęcimiu, to szkoda taką okazję przepuścić.
I uprzedzenia wyrzuć w kąt. Na całym świecie są faszyści, którzy nienawidzą innych rąk. Nie, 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 nie wszystkich możesz zabić. To niemożliwe, uwierz mi. Nie, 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 za dużo możesz stracić, bo takie krótkie są nasze.